Cześć, witajcie, tutaj Xalion, a to jest w końcu update paczki modów do wersji 1.10.2.1. Taki można powiedzieć sylwestrowy update dla YouTube'owych, ponieważ w sumie dla facebookowych paczka jest już dostępna od wczoraj, no i ewentualnie kto sobie akurat wszedł na xpack.pl, no to wtedy miał dostęp też do paczki 1.10.2. Tak czy tak, no tutaj raczej na głównej stronie się nic nie zmieniło paczki, tylko mamy tutaj nowy taki wstęp troszeczkę, tu już będzie na pewno ten filmik, kiedy już oglądacie, to już on będzie tutaj sobie wrzucony. No i tak, co się zmieniło? Wiadomo, modyfikacje, tak? Modyfikacje, tutaj macie już pełny spis modów, które są w najnowszej wersji paczki. Download, tu się w zasadzie nic nie zmieniło, zaraz będziemy sobie instalować. Instrukcje, no tutaj tam zmieniłem tutaj ten napis i w zasadzie to tyle. No i o kanale zupełnie nic nie tykałem. No to co? Chyba download sobie zrobimy, tak. A właśnie, modyfikacje. Tutaj mam dla was prezent. Udało mi się dodać Advanced Rocketry, także mamy już loty w kosmos, więc tego się też będziecie mogli spodziewać gdzieś tam na odcinkach. No więc co, download, tak? Może na początku weźmy sobie tutaj na repozytorium. Mamy sobie tutaj standardowo paczki aktualne, nieaktualne, tutaj radzę się zalecić, tak? Wersja aktualna, prawda, tam informacja o wersji. Błędem jest to, że czasami nie pojawia się któraś z literek D, U, B, oczywiście są to literki wielkie. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje po prostu. Będę próbował to naprawiać w następnych wersjach. Mam wrażenie, że to jest jakiś problem ogólnie z Forge'em, ale to no zobaczymy, tak? Tu macie, prawda, jakby ktoś chciał wersję instalatora taką ręczną, natomiast ja wam zalecam oczywiście pobrać taki sobie swój, w zasadzie mój, prawda, instalator, tak? To sobie mogę nawet go odpalę i wam pokażę co i jak. No to co, wybieramy sobie tą wersję najnowszą, tak? Możemy sobie od razu zainstalować Optifine'a. No ja sobie na przykład przypiszę do paczki od razu 6 GB RAMu. No co, klikamy sobie dalej. Sprawdzane są wszystkie wymagania dotyczące paczki. Jeżeli któreśkolwiek będzie z nich na nie, to wtedy tu wam się wyświetli przycisk po prostu z poradami, co należy w tym przypadku zrobić. Na przykład, nie wiem, zainstalować Javę inną, albo coś tam sprawdzić i tak dalej, i tak dalej. Jest to całkowicie w sumie nowa funkcja, której nie było w poprzednim instalatorze. No i co, klikamy sobie dalej, tak, przeczytać sobie licencję, klikamy sobie dalej, no i prawda, tam pobiera się pierw Optifine, no i teraz się pobiera paczka modów, także teraz was na chwileczkę zostawię tutaj z instalatorem, przyspieszę i widzimy się za chwilę. O, jeszcze się przełączyłem. Dobra, to mogę już w sumie z tego wyjść, także poczekamy sobie.
No i dobra, pobieranie już paczki tutaj widzę dobiega do końca. Oczywiście serwer pozwala wam na pobieranie tej paczki naprawdę z ogromnymi prędkościami, więc to tylko zależy, prawda, od waszego łącza, z jaką prędkością będziecie tę paczkę pobierać. Tutaj jeszcze będzie oczekiwanie na instalację paczki. O, jest instalowanie paczki w toku. I za chwileczkę, ok. Instalacja zakończona pomyślnie, zamykamy. No i co, włączamy Minecrafta, tak, prawda, oczywiście wsparcie z mojej strony jest zrealizowane tylko dla osób tam, które mają premium, zawsze o to się na początku pytam. Wpiszmy sobie tutaj mój adres e-mail, wpiszmy sobie hasło, o Jezu, znowu źle wpisałem. Ok, hasełko. Prawda, mamy już ten profil X-Pack, mamy sobie te przypisane właśnie te 6 GB pamięci RAM. Tutaj sobie dla większej, tam przypiszę sobie większą rozdzielczość. Save, no i co, klikamy sobie play. Jeszcze tam jakaś biblioteka się chyba rozpakowuje, czy coś w ten deseń i Minecraft się uruchamia, tak. To trwa, nie powiem, że nie, nawet, że mam dysk SSD, to i tak to trwa z minutkę, z dwie minutki, coś w ten deseń, także to też wam chyba to oszczędzę i przyspieszymy, prawda, ten fragment. A, no i dodam oczywiście, że w paczce jest mod X-Pack Utilities, on wam tam sprawdza na przykład, czy jest nowa wersja paczki. Jeżeli taka jest, to będziecie poinformowani odpowiednim komunikatem tam na dole w czacie, już jak się zalogujecie do gry. Tak samo na przykład jeżeli tak by się stało, że powiedzmy dnia pierwszego tam powiedzmy zainstalujecie paczkę i wtedy będziecie mieli Java 64-bitową, a powiedzmy coś tam się wam wydarzy i zainstalujecie przypadkowo 32-bitową, no to wtedy was ten właśnie mod poinformuje na początku, podczas jeszcze wczytywania właśnie, że nie macie tej wersji 64-bitowej, więc nie możecie uruchomić paczki, ale to myślę, że to już tam opisywałem to kiedyś, jak to mniej więcej wszystko działa. Jeżeli ktoś chce zobaczyć kod źródłowy pliku, w zasadzie to modyfikacji, można to zrobić oczywiście na stronie xpack.pl, tam macie link do filmiku. Nie do filmiku, tylko do kodu źródłowego. No i co? Polecam od razu na wejściu zmienić sobie pewną rzecz tutaj. Chodzi mi o quality mipmap levels off, ponieważ jeżeli on będzie na czwórce, no będziecie mieli duże, duże spadki FPS-ów. A mipmapping to jest raczej tak w Minecrafcie no tak średnio potrzebny, prawda? To mam, jak już widzę świat, on tutaj był, ponieważ ogólnie folder saves się wam nie nadpisuje, więc jeżeli na przykład tam w wersji drugiej będziecie chcieli sobie zaktualizować, no to wtedy będzie można bezproblemowo grać na tym samym świecie, prawda? Tu mamy sobie nasz tam ten, wszystko działa. Wszystko oczywiście możecie sobie tutaj modyfikować, prawda? Budować i tak dalej. Ogólnie tak, wszystko działa, tak, tutaj macie multum zakładek, chyba nawet 6 zakładek to nie było na starym X-Packu, tak mi się wydaje. Wszystko, prawda, tutaj bangla, no nic, ja tutaj się chyba raczej nie będę rozwodzić nad tym, co tu się wszystko dzieje, ponieważ no paczkę każdy z nas odcinków, no i prawda, już widziałem, że kilka osób na niej nawet grało, tej wersji 1.10, jak udostępniłem na Facebooku, tam ktoś tam mi napisał, że jakiś tam ma problem, oczywiście nie jest spowodowany paczką, tylko raczej konfiguracją komputera, że ktoś tam sobie już tam gra, że buduje i tak dalej, i tak dalej, więc jak najbardziej wszystko działa. Macie oczywiście mod Biomes O' Plenty w końcu, kiedy był raz jakoś chyba ten mod z 2 lata temu, na chwilę w paczce, ale niestety wybraliście Mo Creatures, żeby był ostatecznie w paczce, więc jest Mo Creatures w paczce. Znaczy był, bo Mo Creatures na pewno już jako mod kompatybilny nie pojawi się w paczce 1.10. Dobra, w sumie to tyle, nie będę się już tutaj, prawda, rozdrabniać na jakieś tam gadki, tak, więc to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Miłej gry, miłego pobierania i szybkiego pobierania. No i co, jeżeli macie jakieś problemy, piszcie na maila xaliongaming@gmail.com, link, mail w zasadzie w opisie. Tam tylko odpowiadam na pytania związane ze sprawami technicznymi, związanymi z paczką, ponieważ tam jest jakby najlepiej odpowiadać, najlepiej to archiwizować i tak dalej, i tak dalej. Więc jak ktoś ma jakieś problemy, to zapraszam na... Jezu, jaka jebitna góra, ej. To zapraszam właśnie na konwersację, na e-maila, z reguły wiadomości PW na YouTubie odnośnie paczki i na Facebooku są przeze mnie ignorowane. Takie moje po prostu postanowienie, tak. Tak jak już wspominałem w filmiku sprzed 2 czy tam 3 dni, mój kanał, moje zasady. Także cóż, miłej gry, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!